Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Tak, wychodzę za mąż po raz trzeci. I co z tego? Katarzyna spojrzała na przyjaciółkę, trzepocząc długimi rzęsami. Nie mam szczęścia do mężczyzn, co mam zrobić? Może tym razem znajdę swoje szczęście. Katarzyno, masz dziwny sposób myślenia. Eleonora westchnęła. Raz pech, potem kolejny, potem kolejny. Po co od razu wychodzić za mąż? No, mieszkać razem, popatrzeć na siebie. Dlaczego od razu? Znam Stefana od prawie 6 miesięcy. 6 miesięcy? Katarzyna, on tu przyjechał 3 miesiące temu. O jakich 6 miesiącach mówimy? Eleonora uśmiechnęła się. Nieważne, czy to 6 miesięcy, czy 3. Najważniejsze, że się kochamy. Nie wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Co za różnica, w co wierzę, a w co nie? Moja droga, to samo mówiłaś o Józefie, swoim pierwszym mężu. Eleonora mruknęła. I o miłości, i szczęściu. Więc i ja go kochałam. Nie przeczę. To jego wina, że się rozstaliśmy. Eleonora i Katarzyna były koleżankami z klasy i najlepszymi przyjaciółkami. Obie ładne i mądre, obie miały dobre stopnie i podobały się chłopakom. Katarzyna była blondynką, podobną do lalki, z dużymi niebieskimi oczami i pulchnymi ustami. Eleonora była blondynką o zielonych oczach i wdzięcznych rysach twarzy. Jej uroda była głębsza. Dziewczyny mieszkały po sąsiedzku, razem chodziły do szkoły i ze szkoły, razem tańczyły na szkolnych dyskotekach, a latem chodziły nad rzekę, która płynęła tuż za ich wioską. Dostanę się do Instytutu Pedagogicznego. Marzyłam o tym w 10 klasie. Chcę pracować w szkole, jak mama. Mama mówi, że bycie nauczycielką to żaden miód. Katarzyna wzruszyła ramionami. Jeszcze nie zdecydowałam, gdzie pojadę. Jest jeszcze czas. Katarzyno, ostatnio coraz mniej myślisz o szkole. Eleonora zaśmiała się. Chyba bardziej interesuje cię Błażej z 11 klasy niż jakiś instytut. Błażej już mnie nie interesuje. Katarzyna stanęła w płomieniach. Jest nudny i mówi tylko o sobie. Przy okazji zamierza studiować agronomię. Po co mi agronom? Gdybyś nie wiedział, agronomowie dobrze zarabiają. Przyjaciółka Eleonory. Jak długo się nie widzieliście? Miłość odeszła? Nie, nie chodzimy ze sobą i nie było żadnej miłości. Katarzyna powtórzyła. Mówię ci, on jest nudny, nieciekawy, nie jestem nim zainteresowana. Dziwne, ale z zewnątrz wydaje się być całkiem ciekawym rozmówcą. I przystojny. Też tak myślałam, dopóki nie poznałam go bliżej. Katarzyna wzruszyła ramionami. No cóż, a co z Józefem? Jaki Józef? Chyba nie mamy takiego w szkole, prawda? Eleonora załamała ręce. A co ma do tego szkoła? Katarzyna roześmiała się. Szkoła to nie koniec świata. To same małolaty jak Błażej, o czym z nimi gadać. Myślę, że jest DLA ciebie trochę za stary.
Tak, o Józefie. Wrócił niedawno, mówią, że przywiózł dużo pieniędzy. Widziałaś go? Odwiedził mojego sąsiada, Sylwestra. Co za facet. Katarzyna, on jest 7 lat starszy od ciebie. Józef chodził do tej samej klasy, co moja siostra. Po co ci on? Eleonora była zaskoczona. On nawet na ciebie nie spojrzy. Jesteś dla niego za młoda. Jak to młoda? Mam 16 lat. Nie spojrzy na starą kobietę w wieku 25 lat. Katarzyna zmarszczyła brwi. Tak, starą kobietę. W wieku 25 lat. Eleonora roześmiała się. Źle o tym myślisz, koleżanko. Józef jest dorosły. Dorobił się pieniędzy, słyszałaś? Zamierza kupić dom. Potem planuje ślub, pracę na miejscu. Chyba nie planujesz ślubu w wieku 16 lat. A może jest coś, czego o tobie nie wiem? Nie wiem, mruknęła Katarzyna. No i proszę, w takim razie masz to z głowy. Eleonora machnęła rękami. Lepiej ucz się do egzaminu, bo się nie dostaniesz. Powinnaś myśleć o studiach. Roześmiała się. Eleonora, co robić? Katarzyna chodziła po pokoju z kąta w kąt. Co teraz będzie? Jak ja powiem mamie? Zabije mnie. Co ty powiesz? Katarzyna, o czym ty mówisz? Eleonora spojrzała na przyjaciółkę. Co ci znowu odbiło? Nie możesz żyć bez przygód. Jestem w ciąży, Eleonoro, z Józefem. Pierwsza ci powiem, że nie wiem, co robić. Jesteś pewna? Eleonora zapytała cicho. Na 100%. Katarzyna westchnęła. Opóźnienie plus 4 testy dwupasmowe. Byłaś w szpitalu? Nie, boję się. I jak ja tam pójdę? Co ja powiem mamie? Katarzyna prawie się rozpłakała. Będziemy musiały pójść do sąsiadki. Coś wymyślimy. Eleonora westchnęła. Musiała pomóc przyjaciółce. Kilka dni później pojechała z Katarzyną do sąsiedniej wsi. Według oficjalnej wersji Eleonora potrzebowała nowego dresu, a Katarzyna miała jej pomóc go wybrać. W rzeczywistości Katarzyna była umówiona na wizytę u ginekologa. Co powiedział lekarz? Eleonora czekała na przyjaciółkę w gabinecie lekarskim. Powiedziała, że jest już za późno, żeby cokolwiek z tym zrobić. 13. tydzień. Będziemy musiały urodzić dziecko. Jak to 13 tygodni? To 3 miesiące, trochę ponad 3 miesiące. A wcześniej nie było żadnych oznak? Eleonora była zaskoczona. Nie wiem, Katarzyna powiedziała. Może były, ale nie zwracałam na to większej uwagi. 3 miesiące, powtórzyła Eleonora. Pamiętaj, źle się czułaś na linii. Myśleliśmy, że to ból głowy. Był gorący wrzesień, a potem nie mogłaś wejść do stołówki. Drażniły cię wszystkie zapachy. Od dłuższego czasu mówiłeś o opóźnieniu. Myślałam, że to się jakoś samo rozwiąże. Katarzyna powiedziała cicho, ocierając łzy. Co ja teraz zrobię? Matka mnie zabije. Jest pewna, że pójdę na studia do instytutu, ale poszłam do Józefa zamiast do korepetytorów i oto jestem. Słuchaj, Katarzyna, nie mogę zrozumieć, jak według ciebie wszystko miało się samo ułożyć. Ciąża miała się rozwiązać. Czy co?
Eleonora wpatrywała się w przyjaciółkę. Ale narobiłaś bałaganu, koleżanko. Dziewczyny jechały do domu w milczeniu. Każda miała coś do przemyślenia. Eleonoro, wychodzę za mąż. Katarzyna przytuliła przyjaciółkę. Ślub już za miesiąc. Jestem taka szczęśliwa, nie masz pojęcia. A co ze studiami? Wyższe wykształcenie? Przyszłość przecież? Eleonora uśmiechnęła się smutno. Jaki uniwersytet? Wiesz, że mam termin na wiosnę. Rozmawiałyśmy z mamą i zdecydowałyśmy, że później będę studiować korespondencyjnie. Urodzę dziecko, trochę podrośnie i wtedy pójdę. Ale teraz muszę wyjść za mąż i urodzić dziecko. Nie ma innego wyjścia. Zwłaszcza, że Józef zaproponował mi małżeństwo po tym, jak powiedziałam mu, że jestem w ciąży. Myślisz, że tak będzie lepiej? Eleonora westchnęła. Oczywiście. Kocham Józefa, a on kocha mnie. Będziemy mieli razem dziecko. Józef ma własny dom, pracuje jako szofer w naszej firmie. Jego pensja jest dobra. Jego rodzice nie mają nic przeciwko naszemu małżeństwu. Moi też, o dziwo. Więc możesz mi pogratulować. Gratuluję. Eleonora uśmiechnęła się. Ale z jakiegoś powodu nie był to szczęśliwy uśmiech. Eleonora była świadkiem na ślubie Katarzyny. Młodzi świętowali hucznie. Józef miał jeszcze trochę pieniędzy, a rodzice panny młodej i pana młodego byli hojni. Stoły pękały w szwach od jedzenia i picia, tańców i śpiewów, toastów i gratulacji, prezentów, konkursów od wesołego toastmistrza. Wszystko w najlepszych tradycjach tego gatunku. Nawet walka na koniec imprezy, zgodnie z planem. I tak Katarzyna została żoną Józefa. Facet może nie był zachwycony, że musi się żenić, ale zachował się jak prawdziwy mężczyzna. Katarzyna urodziła na początku maja. Ukończyła szkołę z egzaminem zewnętrznym, a na egzamin pojechała z rodzicami i córeczką, karmiąc dziecko przed i po egzaminie. Choć oczywiście Katarzyna nie pokazała wysokich wyników. Egzamin w jakimś stopniu zdała. Na razie jednak to jej wystarczyło. Eleonora z kolei zdała egzamin lepiej niż ktokolwiek inny w klasie i dostała się do Instytutu Pedagogicznego. Teraz rzadko widywały się z Katarzyną. Dziewczyna nie przyjeżdżała do domu w każdy weekend. Nie było też możliwości, by za każdym razem odwiedzać przyjaciółkę. Nie było czasu, energii, chęci. Rzecz w tym, że Katarzyna wraz z narodzinami córki z wesołej i pozytywnej dziewczyny zmieniła się w wiecznie niezadowoloną z siebie zrzędę. Eleonora z jednej strony ją rozumiała. Katarzyna była w domu z dzieckiem, mąż w pracy, matka i teściowa też. Nie było z kim porozmawiać, nie było komu pomóc. Katarzyna musiała łączyć opiekę nad dzieckiem ze sprzątaniem i gotowaniem, a latem musieliśmy zajmować się ogrodem warzywnym. Jestem taka zmęczona, jęczała Katarzyna.
Nie mam na nic siły. Przed obiadem kładę Janinę spać, sprzątam, gotuję. Tylko usiądę, a córka już nie śpi. I tak dalej, i tak dalej. Porozmawiaj z mężem, porozmawiaj z mamą. Niech ci pomogą chociaż w weekendy. Eleonora wzruszyła ramionami. I nie zapominaj, że chciałaś wyjść za mąż i mieć dziecko w wieku 17 lat, więc głupio jest kogokolwiek za to winić. Rozumiem, ale to niczego nie ułatwia. Katarzyna westchnęła. Czasami nawet nie chce mi się wstawać z łóżka. To jak dzień świstaka. Słuchaj, koleżanko, nie poznaję cię. Eleonora załamywała ręce. Nie wyglądasz jak ty. Głowa nieumyta, bez makijażu, w jakimś obskurnym, brudnym szlafroku. Nie sądzisz, że twój mąż nie zniósłby takiego widoku? Umyj się, a będziesz w lepszym nastroju. Przyjemny, nieprzyjemny. Ożenił się ze mną. Niech to znosi. Katarzyna wzruszyła ramionami. Starała się doprowadzić do porządku między karmieniem, praniem pieluch, sprzątaniem i gotowaniem. Katarzyna tylko narzekała na męża i córkę. Opowiadała, jak jej ciężko i żaliła się, że tak potoczyły się jej losy. Dobrze dla ciebie, powiedziała. Mieszkasz w mieście, w hostelu, jest fajnie. Nowi przyjaciele i dziewczyny, nowe doświadczenia każdego dnia. Wychodzisz gdzie chcesz i ile chcesz. Śpisz w nocy, a nie opiekujesz się krzyczącym dzieckiem. Żyjesz pełnią życia. Chciałbym być tobą. Sam z tego zrezygnowałeś. Całkiem dobrowolnie zresztą. Po raz kolejny przypomniała sobie Eleonora Katarzyna. Przez takie rozmowy starała się rzadziej widywać z przyjaciółką. Eleonora skończyła pierwszy rok z wyróżnieniem i zwiększonym stypendium. Przyjechała do domu na wakacje. Oczywiście pojechała odwiedzić przyjaciółkę. Józef mnie zdradza. Katarzyna powiedziała jej od początku. Jestem tego pewna. Wszyscy w wiosce tak mówią. Widziałaś go z kimś? Masz jakiś dowód? Zapytała przyjaciółka, wzdychając. Dowodu nie mam, ale czuję, że to prawda. Katarzyna nie dawała za wygraną. Jest tak samo jak zawsze, pomyślała Eleonora. Próbowała wytłumaczyć przyjaciółce, że plotki to żaden powód, by podejrzewać męża o zdradę, ale ta zdawała się jej nie słyszeć. Faktycznie, przydałoby ci się trochę porządku. Wyglądasz jak 50-letnia kobieta w tym starym szlafroku z potarganymi włosami. Eleonora powiedziała. Twój mąż nie ożenił się z taką nędzarką, jaką widuje na co dzień. Nie zdziw się więc, jeśli plotki okażą się prawdą. Przyjaciółka obraziła się, ale następnego dnia zadzwoniła Eleonora i zaprosiła ją do fryzjera. Woda ostrzy kamień. Przez całe lato Eleonora wysłuchiwała narzekań Katarzyny i powoli wyciągała ją z depresji, próbując przywrócić do normalnego życia.
Dziewczynka chodziła z wózkiem, a Katarzyna sprzątała lub gotowała. Wysyłała koleżankę na manicure i jak dawniej chodziła z nią nad rzekę. Teraz jednak zabierały Janinę ze sobą w wózku. Pod koniec lata Katarzyna wyglądała już jak dawna, wesoła i ładna blondynka. Stopniowo poprawiały się też relacje w rodzinie Katarzyny. Córka dorastała, wymagała mniej uwagi, a mężowi podobały się zmiany, jakie zaszły w jego żonie. Jak się jednak okazało, nie na darmo we wsi mówiło się o zdradach Józefa. Eleonora dowiedziała się o tym, gdy przyjechała po zimowej sesji. Rozwodzimy się, szlochała Katarzyna. Przyłapałam Józefa z Karoliną, sprzedawczynią z naszego sklepu. Całowali się. Gdzie ich widziałaś? Eleonora była zaskoczona. W samochodzie przed sklepem. Przyszłam po chleb, a oni byli w samochodzie. Widziałam ich na własne oczy. Co, widziałaś wszystko? Eleonora zmarszczyła brwi. Może ci się przywidziało. Ale Katarzyna nie słuchała argumentów przyjaciółki. Oczywiście Katarzyna nie odeszła od męża po tym incydencie. Rodzice i sam mąż namawiali młodą kobietę, by wybaczyła i zapomniała. Józef zaklinał się, że nic takiego nie zrobił, tylko podwiózł ekspedientkę do sklepu. Katarzyna w końcu go posłuchała. Nie chciała wracać do rodziców z małą Janiną na rękach. Katarzyna i Józef zaczęli żyć dalej. Katarzyna nie potrafiła już jednak zaufać mężowi. Wątpliwości wkradły się w jej duszę i nie opuszczały jej. Eleonoro, co mam robić? Cały czas mam w głowie ten obraz. Idę do samochodu, a w nim Karolina i Józef. Nie mogę im wybaczyć. Myślę, że on nadal mnie zdradza. Spóźnia się do pracy i myślę, że jest w łóżku z kimś innym. Nie mogę tak żyć. Ale jeśli jesteś pewna, że tak właśnie było, to oczywiście nie może tak być. Jeśli mu nie ufasz, rozwiedź się z nim. Nie możesz mieć normalnego życia. Wiesz, czytałam, że z głowy mężczyzny można wbić kołek. Katarzyna zmrużyła oczy. Psychologowie piszą, że trzeba się zmienić w zamian. Wtedy to odejdzie w niepamięć. Czy ty postradałaś zmysły? Eleonora spojrzała na przyjaciółkę ze zdziwieniem. I jak wtedy będziesz żyła z mężem? Chodziła z nim do łóżka? Zemszczę się na nim. Wtedy nie będę cały czas myśleć o jego zdradzie. Eleonora oczywiście próbowała odwieść przyjaciółkę od tego głupiego pomysłu. Podała jej wiele powodów, dla których ta zemsta się nie uda. Katarzyna jednak kurczowo trzymała się tego absurdalnego pomysłu. Eleonora ukończyła drugi rok z wyróżnieniem. Po powrocie do domu dowiedziała się, że przyjaciółka rozwiodła się z mężem. Józef przyłapał mnie z nim. Katarzyna płakała. Złapał mnie i kazał wynosić się z jego domu. Dla niego to w porządku, że ma romans z Karoliną, ale nie dla mnie. Z kim cię przyłapał? Eleonora na początku się nie zorientowała. Sylwester. Zaprosiłam go do siebie. Wiesz, że jest we mnie zakochany od liceum. Wypiliśmy wino, to i tamto. Zaczęliśmy się całować i w ogóle. I wtedy wrócił Józef. Wcześnie wyszedł z pracy. Dlaczego w ogóle związałaś się z Sylwestrem?
Eleonora wciąż nie rozumiała. Nigdy ci się nie podobał. Mówiłam ci, chciałam się odegrać na Józefie. Katarzyna rozpłakała się. Ach, zemsta? Bądź teraz szczęśliwa. Nie wiedziałam, że jesteś taka głupia. Eleonora westchnęła. Nie, domyślałam się oczywiście, ale nie aż tak głupia. I znów Eleonora spędziła całe lato na przywoływaniu przyjaciółki do porządku i wysłuchiwaniu jej lamentów. Teraz Katarzyna winą za swoje nieszczęścia obarczała byłego męża, Sylwestra, w którym kochała się od liceum i cały świat, łącznie z psychologiem, z którego zaleceń korzystała. Jesienią Eleonora wyjechała na studia, a Katarzyna wyszła za mąż po raz drugi. Zupełnie cię nie rozumiem. Eleonora załamała ręce. Ty go w ogóle nie kochasz. Powiedziałaś jakiś czas temu, że to jego wina, że Józef cię zostawił. Myślałam, że próbujesz pogodzić się z Józefem. Nie, nie próbuję. Katarzyna uniosła głowę. Ale on mnie kocha i to jest najważniejsze. Będzie mnie nosił na rękach, a ja nie mam zamiaru upokarzać się przed Józefem. Posłuchaj, Katarzyno, to chyba przesada. Eleonora westchnęła. Wiesz, co mówią o Sylwestrze. Mówią, że jest dziwny, nie do końca normalny. Ma niepełne wykształcenie, mieszka z rodzicami. Po co ci on? Chcę, żeby Józef zrozumiał, że nie cierpię bez niego, że wszystko jest w porządku. Sylwester mnie kocha. Katarzyna, ja po prostu nie rozumiem, jak możesz być taka głupia. Eleonora potrząsnęła głową. Zrujnować sobie życie na złość byłemu mężowi. Choć Sylwester kochał Katarzynę, ona nigdy nie była z nim szczęśliwa. Narzucał młodej kobiecie swoją miłość, nie odstępował jej na krok i był zazdrosny o każdy filar. Katarzyna postanowiła pójść do pracy. Ile musiała się nasłuchać, choć była szkolną bibliotekarką. Katarzyna dostała się do technikum na kurs korespondencyjny w zeszłym roku. Po pierwszym roku poszła do pracy w swojej szkole. Sylwester trochę się uspokoił, gdy zdał sobie sprawę, że w szkole, w której pracowała Katarzyna, nie było żadnych pracowników płci męskiej, z wyjątkiem emerytowanego stróża i woźnego w tym samym wieku. Katarzyna w końcu posłała córkę do przedszkola i zaczęła pracować. Praca stała się jej ujściem. Nie wyglądasz na szczęśliwą żonę i matkę. Eleonora westchnęła, gdy w weekend spotkała się z przyjaciółką. Nie, nie wyglądam, zgodziła się Katarzyna, bo nieszczęśliwa. Zwłaszcza jako żona. Sylwester w ogóle nie jest moim mężczyzną. Mam dość jego zazdrości i miłości. Nie pozwala mi się ruszyć. Jego obleśnych pocałunków. Katarzyna zmarszczyła nos. Nie powinnaś wychodzić za mąż bez miłości. Eleonora westchnęła. Ale ty nikogo nie słuchasz. Nie powinnam.
Katarzyna skinęła głową. Teraz zdaję sobie z tego sprawę. Katarzyna była żoną Sylwestra od 3 lat. W tym czasie Eleonora ukończyła instytut i wróciła do pracy w rodzinnej wsi, wychodząc za mąż za nauczyciela wychowania fizycznego, który przyjechał do nich na delegację. Młodzi wzięli kredyt na dom. Co masz na myśli, oszuście? Eleonora spojrzała na przyjaciółkę osłupiała. Z kim? Dlaczego nie powiedziałaś mi wcześniej? Eleonoro, chyba zakochałam się naprawdę. Oczy Katarzyny błyszczały. On jest taki fajny, taki cudowny, prawie jak Józef. Katarzyna, ty jesteś mężatką. Myślę, że twojemu mężowi by się to nie spodobało. Eleonora sprowadziła przyjaciółkę z powrotem na ziemię. Więc kim on jest, ten twój książę z bajki, podobny do twojego byłego męża? Wiesz, że w wiosce jest ekipa budowlana. Zmieniają dach budynku klubowego. On jest jednym z nich. Katarzyna zaświergotała wesoło. Budowniczy! Eleonora potrząsnęła głową. Ale przyjechali w zeszłym tygodniu. A ty już zdążyłaś zdradzić z nim męża? Co ja poradzę, że to miłość? Jej przyjaciółka machnęła ręką. W razie czego ty mnie wesprzesz. Powiedziałam mężowi, że przyjeżdżam do ciebie. Pobiegnę. Nie mam dużo czasu. Katarzyna machnęła ręką i szybko zniknęła z pola widzenia. Tak, masz ciekawą przyjaciółkę. Felix, mąż Eleonory, który słyszał ostatnią uwagę Katarzyny, powiedział: będziesz ją krył przed mężem? Gdzie mogę pójść? Eleonora westchnęła. Przyjaźnimy się od 100 lat. Ona jest dobra, Katarzyno, tylko głupia. Nie może znaleźć szczęścia jako kobieta. Uważam, że za nic nie powinna rozwodzić się z Józefem. Byli idealną parą. Katarzyna wciąż go kocha. Katarzyna wpadła do pokoju nauczycielskiego podczas przerwy. Sylwester najwyraźniej coś podejrzewa. Szepnęła. Wczoraj chodził za mną. Dzisiaj powiedział, że odbierze mnie po pracy. No, przestań robić głupie rzeczy. Eleonora potrząsnęła głową. Twój Stefan, budowniczy, wróci do domu dziś albo jutro. Nie będzie już nawet o tobie myślał. A ty musisz mieszkać tutaj, z mężem. Stefan powiedział, że zabierze mnie ze sobą. Katarzyna powiedziała. Jesteś pewna, że jego żona i dzieci nie czekają na niego w domu? Eleonora prychnęła. To się może zdarzyć, koleżanko. Nie może być. Katarzyna uniosła dumnie głowę. Kochamy się i ufam Stefanowi. Eleonora spojrzała na przyjaciółkę ze współczuciem. Nie potrafiła jej nawet ocenić. Katarzyna po prostu szuka swojego szczęścia, pomyślała po raz enty. Ja znalazłam je od razu. Nie potrzebuję nikogo poza Feliksem. Katarzyna po prostu nie miała jeszcze szczęścia. Tak, wychodzę za mąż po raz trzeci i co z tego? Katarzyna spojrzała na przyjaciółkę, trzepocząc długimi rzęsami. Nie mam szczęścia do mężczyzn, co mam zrobić? Katarzyno, masz dziwny sposób myślenia.
Eleonora westchnęła. Raz pech, potem następny, potem następny. Po co od razu wychodzić za mąż? Dlaczego od razu? Znam Stefana od prawie pół roku. 6 miesięcy? Katarzyna. On tu przyjechał 3 miesiące temu. O jakich 6 miesiącach mówimy? Eleonora uśmiechnęła się. Nieważne, czy to 6 miesięcy, czy 3. Najważniejsze, że się kochamy. Moja droga, jeszcze nie rozwiodłaś się z Sylwestrem, a już wychodzisz za Stefana. Swoją drogą, gdzie on jest, ten twój przeznaczony? Zapytała Eleonora. Pojechał do domu. Wiesz, skończyła się praca ekipy budowlanej. Dostanie pieniądze, ostrzeże swoich ludzi i przyjedzie prosto po mnie. Nie wiem, co powiem Sylwestrowi. Jak go zostawię? To będzie skandal, nie wyobrażam sobie. Stefan mówi, że nie wolno mi jeszcze nic mówić mężowi. Przyjedzie po mnie i wtedy porozmawiamy. Myślę, że ma rację. Powoli pakuję rzeczy mojej Janiny. No, no. Eleonora prychnęła. Ty to zrób. Obawiam się, że długo będziesz musiała czekać na swojego Stefana. Eleonora wyglądała, jakby patrzyła na wodę. Kilka dni później Stefan przestał odbierać telefony od Katarzyny, a później zablokował jej numer. Jak mógł to zrobić? Katarzyna szlochała na piersi przyjaciółki. Tak bardzo go kochałam. Już prawie spakowałam walizki, a tu on. Dobrze, że Sylwester się nie dowiedział. Byłoby po mnie. I zamierzasz dalej mieszkać z Sylwestrem? Eleonora była zaskoczona. Wcale go nie kochasz, skoro tak łatwo go zdradziłaś. Wyjeżdżałaś z kimś innym. Wcale nie. Katarzyna wzruszyła ramionami. Nie ukrywam tego. A co tu robić? Sylwester chce dziecka. Już mnie dręczy, że będziemy mieli syna. A ja nie chcę od niego dzieci. Muszę w tajemnicy przed nim brać tabletki antykoncepcyjne. Tak po prostu jest. Może spotkam kogoś lepszego. Ale kogo można znaleźć tutaj, na odludziu? Smutek. Czas mijał. Janina poszła do pierwszej klasy. Na pierwszy dzwonek przyszedł do niej Józef. Był starszy, dobrze ubrany, miał pieniądze. Przyniósł prezenty DLA córki, a nawet DLA byłej żony. Boże, jaka ja byłam głupia. Katarzyna zagryzła nerwowo wargi. Tęskniłam za takim mężczyzną. Gdzie podziały się moje oczy? Zawsze kochałam tylko jego. Tak. Eleonora uśmiechnęła się ze zdziwieniem. A co ze Stefanem? Przez niego prawie odeszłaś od męża. I odeszłabym, gdyby Stefan do mnie zadzwonił. Katarzyna wzruszyła ramionami. Dobrze, że tego nie zrobił. To po prostu przeznaczenie, inaczej Józef i ja nie spotkalibyśmy się teraz. Nie spotkaliśmy się teraz i? Eleonora spojrzała na przyjaciółkę wyczekująco. I nie zdawałyśmy sobie sprawy, że rozwód był naszym błędem, wykrzyknęła Katarzyna. A Józef? Zapytała Eleonora. I Józef.
Przyjaciółka przytaknęła radośnie. Sylwester i Katarzyna rozwiedli się ciężko, ze skandalami i kłótniami. Mężczyzna najpierw obiecywał, że nie pozwoli żonie żyć, potem ukrywał jej dokumenty i niszczył rzeczy, a na koniec groził, że jeśli Katarzyna odejdzie, to on się zabije. I rzeczywiście, prawie się powiesił. Ja o mało nie osiwiałem podczas rozwodu. Katarzyna i Eleonora siedziały na tarasie w domu Józefa. Katarzyna z córką przeprowadziły się tu zaraz po rozwodzie. I jak patrzyły na nas w urzędzie stanu cywilnego, kiedy przyszliśmy z Józefem złożyć wniosek. Po pierwsze, było to dzień po moim rozwodzie z Sylwestrem, a po drugie, brałam drugi ślub z moim pierwszym mężem. Trzeba było to widzieć. Wyobrażam sobie. Eleonora prychnęła. Oczywiście, że się dobrze bawisz, nigdy nie będziesz się nudzić. Jesteś pewna, że postępujesz słusznie? Mam nadzieję, że to twój mąż? Eleonoro, nie powiedziałem ci najważniejszego. Katarzyna zrobiła tajemniczą minę. Jestem w ciąży, wyobrażasz sobie? Przez kogo? Eleonora zapytała przerażona, spodziewając się czegokolwiek ze strony przyjaciółki. Katarzyna, ty mnie straszysz. Głupia ja, od Józefa oczywiście, wykrzyknęła Katarzyna. Jest bardzo szczęśliwy, ale dzięki Bogu. Eleonora roześmiała się. Źle myślałam. Mam nadzieję, że w końcu znalazłeś swoje szczęście. Przyjaciele śmiali się i rozmawiali. Mężczyźni grillowali kebaby na zewnątrz. Tak świętowali drugi ślub Katarzyny i Józefa.